P dwadzieścia cztery kropka P L. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.
Po ponad trzyletniej przerwie powróciła cykliczna dwudniowa impreza pod nazwą Dni Beska. Organizatorzy, czyli Urząd Gminy w Besku i Gminny Ośrodek Kultury w Besku, mocno postarali się o to, by na wydarzeniu dobrze czuli się i bawili wszyscy mieszkańcy Beska, a także okolic, niezależnie od wieku. I tak też się stało, atmosfera od pierwszych godzin do ostatniego występu była naprawdę rodzinna.
Znamy wszyscy? To Beska, jedziemy! Zostań tu ze mną na zawsze. Zostań, nie odchodź już więcej.
Kawęckie w innym wydaniu. Po góralu pioska zwie się, on ojczystych stron go niesie i to jego jest nam dzisiaj tutaj żal.
Wracamy z, z pełną dwudniową organizacją Dni Beska. Mam nadzieję, że po przerwie właśnie ten entuzjazm będzie jeszcze większy, prawda? Że ludzie, nasi mieszkańcy właśnie po tej przerwie będą chętniej korzystać z tego, co dzisiaj tutaj im oferujemy. A staraliśmy się, żeby jak zawsze na tych Dniach Beska program był wystarczająco bogaty. Oczywiście no, jesteśmy tylko gminą wiejską, dlatego, dlatego też no, nie możemy sięgać po gwiazdy z, z najwyższej półki krajowej czy, czy światowej, ale staramy się zawsze, żeby ten poziom wykonawstwa był, był stosunkowo wysoki. Ja myślę, że tak jest. Dzisiaj zespół Góralci jako gwiazda, gwiazda wieczoru, no i jutro chłopcy z Placu Broni. Można powiedzieć, że to nie tak skromnie, pewnie nie wszyscy młodzi znają ten zespół, znają ich repertuar, ale w średnim wieku i, i tacy trochę starsi, myślę, że doskonale, doskonale ich znają i będą się doskonale bawić, ale są też inne jutro atrakcje.
To nie tak skromnie.
Jest wieczór w, w klimatach włoskich i myślę, że tutaj to jest na, na tyle uniwersalna muzyka, że wszyscy będą się dobrze bawić, a przecież kabaret Rak, no to myślę, że wszyscy go znają i, i będzie to też taka chwila, chwila no, dobrej zabawy dla wszystkich.
A może by tak jeszcze raz? Optymista. Nie? Już chyba na to nie stać nas. Nikt nam nie daje szans. Słowiany ogień zgasł. To nie te lata, nie ten czas. Ja wiem, co jest.
P dwadzieścia cztery kropka P L. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.